Antoś ze zwierzątkami. Antosiu, zbliżają się twoje trzecie urodziny. Babcia nie może tam być, ale wysyła ci twój portrecik z twoimi ukochanymi zwierzątkami. I do tego mały wierszyk. Zwierzątka mnie radują, różnorodnością fascynują. Spędzam z nimi długie chwile i to jest bardzo miłe. Kocham koniki, zwłaszcza białe. Zachwycają mnie swym cwałem, ale z żyrafą, małpą, kotem też do zabaw mam ochotę. Dinozaury preferuję. Mówię do nich i żartuję. Krówki, owce oraz ptaki też należą do mej paki. Do zwierzątek miłość mam i nie jestem wcale sam. Babcia to obserwowała, z nimi mnie namalowała. I proszę bardzo, to jesteś ty, Antosiu, w mojej interpretacji. Życzę ci, aby twoje urodziny były radosne. Pamiętaj, że o tobie myślę, bardzo cię kocham i pewnie spotkamy się wkrótce. Pa, pa!